Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie, tym bardziej serdecznie i gorąco przy tej aurze takiej troszkę niesprzyjającej. Bardzo miło powitać Państwa w promie, w Galerii Promu Kultury. Otwieramy dziś wystawę zatytułowaną Mon cher Chopin, wystawę artystów grupy twórczej Symfonia. Gościmy pracę piętnastu artystów. Pozwolicie Państwo, że przedstawię tę grupę w kolejności alfabetycznej. Marek Ałaszewski, Wanda, bo nie, nie wszystkich, nie wszystkich. Wanda Bado, Badowska-Twardowska, Twarowska, przepraszam. Barbara Bielecka-Woźniczko, Jan Brodziak. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Alina Dorada-Krawczyk, Edyta Dzierż, Anna Horycka-Putiatycka, Magdalena Hajnosz, Bożena Korulska, Jan Krusze, Janusz Lewandowski, Bogusław Lustyk, Jacek Maślankiewicz, Mirosław Miroński i Małgorzata Roszkowska. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Zapraszamy Panią Małgosię Roszkowską do nas bardzo serdecznie.
Wyszła.
Wyszła już tutaj.
Minęłam się z nią wchodząc.
Drodzy Państwo, piętnastu, piętnastu artystów grupy twórczej Symfonia. Różne, róż, bardzo różni artyści, różne techniki malarstwa, grafiki. Natomiast ten, ten y, projekt Mon cher Chopin y, łączy jedna wspólna myśl, postać Chopina, postać Chopina zainspirowana obrazem Delacroix, y, zatytułowanym Chopin i y, George Sand. Y, To już nie będziemy w tej chwili o tym mówić, bo to jest mniej ważne. Obraz zniszczony, przecięty, niedokończony. Natomiast ważne jest to, że tą główną inspiracją był właśnie Chopin, jego muzyka, również twórczość George Sand, ale co ogromnie ważne i za chwilkę oddam głos Ani, żeby coś Państwu może więcej na ten temat powiedziała, o tym, co wszystkich twórców inspirowało przy tworzeniu tych prac, to jest ta romantyczna synteza twórczości. Twórczości rozmaitej, bo tu chodzi o taką syntezę teatru, poezji, muzyki, malarstwa, o tę wspólną, syntetyczną, twórczą myśl. Aniu, oddaję Ci głos.
Tak, jesteśmy bardzo różni jako artyści. Są wśród nas graficy, są malarze. Jak wiadomo, w związku nie bardzo żyją przyjaźnie, natomiast w naszej grupie bardzo się lubimy i cenimy sobie zarówno pracę tych, którzy są bardziej graficzni, jak i tych, którzy są malarscy. Ja może nawiążę właśnie do tych stosunków Chopina z George Sand i do tej, do tej naszej tradycji zachodniej, bo to jest takie bardzo ważne, żeby jednak my czerpiemy nasze inspiracje zarówno ze wschodu, jak i z zachodu. Jesteśmy jakby takim spoiwem między tymi dwoma częściami świata. I może tutaj powiem jeszcze, że akurat dzisiaj jest rocznica Poznańskiego Czerwca. Na, jest to... Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że ja wywodzę się z Wielkopolski i to, co zrobili robotnicy w Poznaniu w czerwcu, to był jakby początek naszej niepodległości już po, po tej, tych ciężkich latach Niewoli. I dlaczego o tym mówię? Bo to było w czasie targów poznańskich, a targi poznańskie były jakby oknem na świat dla nas.
Wszyscy jeździliśmy na wycieczki.
To były, to były, to było coś kolorowego, to było to, co, co nas, <laughs> nas poznaniaków bardzo, bardzo absorbowało.
Wiem. Kocham Poznań. I koziołki.
I tutaj my w tym malarstwie też pokazujemy kolor. Pokazujemy kolor, który jest naszą tradycją. Jak ja studiowałam, to koloru się specjalnie nie lubiło, bo nie było farb, prawda? I wracając tutaj do, wracając tutaj do czerwca, no oni mogli wyjść na ulicę, bo poszli na targi, poszli pokazać się jako ludzie, ludzie, którzy chcą wolności.
Na Mazowieckiej się trafiały.
My też chcemy wolności w naszej sztuce. I pokazujemy to właśnie przez, przez, przez ten kolor, przez tą różnorodność, bo przecież wywodzimy się z bardzo różnych środowisk, również artystycznych. Także no tutaj chciałam, chciałam o tym powiedzieć. Ja prowadzę grupę razem z Basią Bielecką-Woźniczką, której też chciałam bardzo podziękować za współpracę, tak samo jak wszystkim artystom, którzy przyczynili się do tej wystawy, bo naprawdę zgrabnie i szybko się zorganizowaliśmy i myślę, że ta organizacja będzie trwała dalej. Dziękuję wszystkim gościom za przybycie i cieszę się, że byliście z nami.
Uważamy wystawę za otwartą, oczywiście.
Wieczorami nie śpiewała. Kiepsko.